No siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj Wam pokażę, jak wymienić klocki hamulcowe i tarcze hamulcowe kół przednich w samochodzie Volvo V70. To jest Volvo z silnikiem 2 litry D3, bo to są różne też rodzaje tych klocków i tarcz. Oczywiście podnosimy sobie autko na lewarku, odkręcamy koło i zaraz Wam pokażę, co dalej. No dobra, jak widzicie, u mnie tarcze już są bardzo cieniutkie, więc koło zdjąłem. I teraz co będziemy potrzebować za narzędzia? Szczotkę do wyczyszczenia zacisku i miejsc, gdzie pracują klocki po demontażu. Dwa śrubokręty, którymi sobie wciśniemy zacisk, żeby go zdjąć. No i potrzebne też będą do demontażu tej sprężyny. Później tak, klucz imbusowy to jest, przepraszam, to jest Torx T50, którym będziemy musieli odkręcić tarczę. Klucz imbusowy heksagonalny siódemka, potrzebny do odkręcenia zacisku na prowadnicach w tym miejscu, gdzie pracuję, zaraz pokażę w którym. No i klucz 18 do odkręcenia jarzma zacisku. No i oczywiście pokrętło. I teraz tak, nie mam niestety przy sobie dzisiaj stojaka, więc po prostu pokażę Wam, co będziemy odkręcać za chwilę. Pokażę z drugiej strony ujęcie, tak? Więc najpierw musimy zdjąć tą sprężynę. Oczywiście ją się w bardzo prosty sposób wyciąga. Trzeba tutaj wysunąć. Ona ma w tym miejscu tutaj taki dziubek. O, jak widzicie, właśnie mi się udało wysunąć. Kurczę, jedną ręką, nie wiem, czy to widać, może zatrzymam się w trakcie i Wam pokażę, o który dziubek chodzi. O, tutaj jest taki, on tam wskakuje sobie i blokuje się, żeby sprężyna nie wypadła. O. No i jak ten dziubek już wysunąłem, to sprężyna mi normalnie wychodzi. O, właśnie uciekła.
Mamy sprężynę zdjętą. O tym właśnie dzióbku mówiłem, że on sobie wskakuje tutaj w to miejsce. Kurczę, nie chce mi wyostrzyć. O. No i dobra, jak sprężynę mamy wyjętą, to bierzemy się za odkręcanie zacisku. Dobra, teraz mamy widok z drugiej strony zacisku. Żeby odkręcić zacisk, trzeba dostać się najpierw tutaj do śrub. Śrub imbusowych, które odkręcamy właśnie imbusem heksagonalnym siódemka. No i żeby tutaj się do nich dostać, trzeba najpierw te kapselki zdjąć. Najlepiej sobie podważyć śrubokrętem, bo one ciężko z tych gum wychodzą. Trochę za duży śrubokręt. Ale spoko, damy radę. O, jak widzicie, zdjęte. No i teraz je po prostu odkręcamy. Śruby poluzowałem. Do tego zestawu jeszcze można sobie dorzucić, słuchajcie, grzechotkę, żeby szybciej to porozkręcać. No bo wiadomo, tutaj jest ograniczony zakres ruchu, więc grzechotka nam dużo ułatwi robotę. Odkręcamy sobie śrubeczki z zacisku. One już później przy samym końcu idą lżej, tylko je trzyma w zasadzie guma. Ale generalnie już mi się udało jeden wykręcić. Zaraz go wyjmiemy. Jedną tą śrubę. O, w zasadzie ona już się nie trzyma. Dobra, to odkręcę drugą i możemy zdejmować zacisk. No dobra, jak widzicie, tutaj w tym miejscu widać, że śruby już od zacisku są wykręcone. Tu mamy jedną, tu powinno być gdzieś widać drugą. O, widać drugą, że jest wykręcona. No to teraz jak już mamy te śruby wykręcone, korzystając z tego, że jest zacisk cały jeszcze się tutaj trzyma, to go wycofamy cylinderek od płynu hamulcowego, który nam dociska klocki podczas hamowania. Ja go sobie tutaj wycofam, żeby nie robić tego już później na otwartym, na zdjętym zacisku.
No dobra, do tego potrzebuję dwa śrubokręty. Nie wiem, czy tak to się robi. Ja w ten sposób sobie po prostu to wymyśliłem, że tutaj zakładam dwa śrubokręty i naciskam to delikatnie i zobaczcie, tutaj w tym miejscu widać, że się robi przerwa. Cały zacisk się wycofuje. O. I nie będziemy musieli go później wyciskać. No, mamy już cofnięty praktycznie do końca. O, elegancko. No. Jak widzicie, tutaj się zrobiła taka przerwa między klockami a tym. No i warto też jeszcze, zanim to zrobicie, odkręcić korek od zbiorniczka tutaj płynu hamulcowego. No bo jak cofniemy cylinderek, to cofnie nam się też płyn hamulcowy. No i to musi być otwarte. Jak będziemy drugi cofać, to też trzeba zobaczyć, żeby płyn nam tutaj się nie wylał. Oczywiście poziom, jaki może być, to maksimum. No dobra, zacisk mamy odkręcony, cylinderek cofnięty. Tutaj zdejmujemy sobie przewód hamulcowy z mocowania i zdejmujemy cały zacisk. Zacisk jest bardzo ciężki, więc on nie może wisieć na tym przewodzie, dlatego zobaczcie, ja tu sobie podłożyłem kantówkę i po prostu on sobie będzie na tym stał, tak żeby przewód hamulcowy nie był napięty. No a tu klocek oczywiście prawie się skończył, więc już wymagał wymiany. Drugi jeszcze nie był taki zły, ale aczkolwiek no to już jest komplet cały do wymiany. No i tarcza też jest do wymiany. I teraz biorę się za odkręcenie klockotrzymacza, czyli tego całego jarzma. Nie wiem, czy tak widać. Tutaj mamy śruby jedna, tutaj jest druga, ponieważ inaczej nie zdejmę tarczy hamulcowej. No i jeszcze ta śruba jest też do odkręcenia, która nam trzyma tarczę. Ale to najpierw ten klockotrzymacz. No dobra, klockotrzymacz już prawie odkręcony. Mamy górną śrubę. Warto sobie, jak będziecie robić też, rozbierać sobie hamulce, porównać długości śrub, bo często jest tak, że te długości góra i dół się różnią, więc żeby się nie pomylić, też zaraz sobie to sprawdzimy.
Dobra. Odkręcone jarzemko i sprawdzamy śruby. Najłatwiej jest sprawdzać w ten sposób, że odwracamy odwrotnie. No, jeżeli tutaj dochodzi na równo do łba, to długość gwintu jest taka sama, więc tu w tym przypadku mamy takie same. Jak widzicie, udało się zdemontować. Oczywiście tutaj przed ponownym montażem trzeba szczotką drucianą ładnie wszystko oczyścić. No i dobra. Teraz bierzemy się za odkręcanie tarczy, czyli kluczyk, tak jak mówiłem wcześniej, to jest T50 bodajże Torx. I tutaj jak będziecie odkręcać, nie mam teraz, ciężko to jedną ręką zrobić, ale jak będziecie odkręcać, to warto tutaj delikatnie puknąć młotkiem, wtedy tą śrubę łatwiej da się odkręcić. Może ja po prostu tak pokażę, o co chodzi, ale to trzeba dwoma rękoma, tak? I wtedy tą śrubę dużo łatwiej da się odkręcić. No i dobra, jak widzicie, śruba odkręcona. Odkładam ją na bok. I teraz, żeby tarcza nam zeszła, trzeba ją tutaj dookoła opukać. O, jak widzicie, ona wtedy puszcza, odkleja się jakby od tamtej powierzchni i możemy ją zdemontować. Kurczę, tą jedną ręką powiem wam, że ciężko się robi, no ale o! I jak widzicie, tutaj mamy gładź, którą też trzeba przed przekręceniem, założeniem nowej tarczy wyczyścić dokładnie szczotką. Można też delikatnie tutaj pociągnąć smarem tą płaszczyznę, żeby nam nie korodowała, bo ona tak jak skoroduje, to później bardzo ciężko jest tarczę ściągnąć. Także mamy rozebrane. Ja już sobie przynoszę nową tarczę i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. No i dobra. Mam naszykowaną tarczę. Jak widzicie, nowa jest dużo grubsza niż ta stara, więc tutaj już wymiana jak najbardziej była wymagana. I teraz co trzeba zrobić z nową tarczą, żeby ją prawidłowo przykodować do założenia. Tarcza oczywiście, jakie kupiłem, to Brembo. No to jest bardzo dobra marka.
Będę tym autkiem jeszcze jeździł dużo, także warto zainwestować w lepsze tarcze i w lepsze hamulce. Oczywiście klocki też kupiłem do kompletu Brembo. Zobaczcie sobie na klocki, jak wyglądają. Jaka jest grubość na nowych, a jak wyglądały stare. No stare już praktycznie się skończyły. Także wymiana jak najbardziej na czas, nawet powinno się może trochę wcześniej to wymienić. No ale ja z uwagi na to, że mogę sobie to zrobić samemu, to mogłem pojeździć właśnie do takiego etapu. Także co? Tarcze. Tarcze przed założeniem trzeba odtłuścić rozpuszczalnikiem. Można też delikatnie przejechać drobnym papierem ściernym. Zwiększy to na pewno tarcie w pierwszych momentach, bo często gęsto jest tak, że jak jest nowa tarcza i się założy, to te hamulce na samym początku, zanim klocki się ułożą i dotrą do tarczy, to są troszkę gorsze. A jak sobie papierkiem delikatnie przejedziemy ściernym, to od razu te hamulce są w dużo lepszym stanie. Także biorę się za przygotowanie tarczy. Oczyszczę sobie tutaj tą piastę. Oczyszczę sobie też zacisk. Tam powycofuję. Sprawdzę, czy jeszcze tłoczek jest do końca wycofany. No i co? I bierzemy się za montaż. No dobra, jak widzicie, tarczę mam przejechaną papierem 120. Biorę jakiś zwykły uniwersalny rozpuszczalnik. Możecie użyć jakichś specjalistycznych do hamulcy, ale pamiętajcie, że to zawsze jest tylko rozpuszczalnik, on ma odtłuścić, tak? Bo tarcze jak są wykonywane, no to często gęsto do obróbki jest używany olej, są też konserwowane olejem do wysyłki, więc no trzeba to zrobić, trzeba je odtłuścić. Jeszcze trochę tego rozpuszczalnika. O. No i tak odtłuszczoną tarczę już mamy gotową do założenia. Tutaj też wyczyściłem.
Też to odtuścimy. W zasadzie to wetrę, żeby nie było brudne. I zaraz tutaj tą płaszczyznę przesmaruję smarem. No dobra. Czop tutaj posmarowany. Mogę zakładać spokojnie tarczę. Zdejmę rękawiczkę, żeby nie ubrudzić, nie utłuścić tej tarczy. O kurczę, ciężkawa jest. Jedną ręką ciężko się to robi, no ale czego się nie robi dla widzów. No i kręcimy sobie w taki sposób, żeby zobaczyć, gdzie jest otwór ten montażowy. O, mamy. No i dajemy śrubkę. Ja jej niczym nie smaruję, bo ona nie może się odkręcić, więc lepiej, żeby nie była posmarowana. Chwilę, chwilę. O, no ciężko jest, kurczę, jedną ręką to robić. No ale dobra. No i dobra. Ja to dokręcę i zaraz Wam pokażę. Teraz się wziąłem za zacisk. Tutaj bardzo ważne jest, żeby miejsca, w których pracują klocki, były dobrze wyczyszczone. Jak widzicie, wyczyściłem tutaj przy użyciu szczotki drucianej. I teraz tak. Te moje klocki hamulcowe tutaj sobie po tych prowadnicach jeżdżą. No jak się zużywają, to wchodzą do środka. Dlatego tak ważna jest ta gładź. Ja ją wyczyściłem i posmarowałem tutaj specjalnym smarem do hamulców. Ja mam tutaj akurat dwa rodzaje jakiegoś TRW, jakiś Wurta. Obojętnie jaki kupicie, ważne, żeby to posmarować, ponieważ bardzo często jak się tego nie posmaruje, to klocek lubi się zablokować, zaklinować i zużywa się jedną stroną. I bardzo szybko potrafi się zużyć, czasami nawet po roku cały komplet klocków jest do wymiany, bo ktoś nie posmarował. No i tutaj mamy jeszcze drugie miejsce, gdzie też widzicie takie błyszczące, też tutaj ten zacisk pracuje. Także też posmarowałem. Posmarowałem jedną stronę, żeby Wam pokazać, gdzie należy to zrobić, i teraz posmaruję drugą i montuję klockotrzymacz, czyli to jarzmo. No i dobra. Śruby te od klockotrzymacza już mam przykręcone. Są to śruby Czternastki. Nie wiem, czy to będzie widać. Więc przykręcamy z siłą 175 Nm. Także ustawiłem sobie na kluczu dynamometrycznym, dokręciłem, aż klikło i klockotrzymacz mamy przykręcony. Także teraz można wyczyścić, ja już to zrobiłem, wyczyścić tutaj zacisk hamulcowy. I teraz tak, ten cylinderek nie był do końca cofnięty, więc w jaki sposób najprościej sobie cofnąć? Ja wkładam młotka z tej strony. Kurczę, jedną ręką nie wiem, czy uda mi się pokazać. Sekunda. No i najpierw sobie biorę tak, że tutaj jak mam małą przestrzeń, wkładam sobie śrubokręty i dociskam. Później jak mam większą przestrzeń, to robię tak i po prostu poprzez dociśnięcie ten tłoczek nam się wsuwa całkowicie. On jest teraz całkiem wsunięty, wyczyszczony z tego całego syfu. Tu jeszcze trochę muszę szczotką doczyścić. No i jak już tak mamy wszystko wyczyszczone, można będzie montować tutaj klocki. No już bierzemy sobie zestaw, tak? Ten bez sprężyny klocek idzie tutaj. No i pamiętajcie, co jest ważne, żeby dobrą stroną klocek włożyć. Kiedyś jak pracowałem w warsztacie, przyjechał klient, że był na wymianie hamulców i mu coś piszczało, a ktoś mu po prostu tak założył ten klocek odwrotnie i był metal do metalu i dlatego piszczało. No tak nie można robić, no bo to wiadomo, to jest narażenie zdrowia i życia. Dobra, ten drugi ładujemy tutaj. On ma taką sprężynę. O, skoczyło ładnie. No i teraz potrzebuję dwóch rąk, żeby ten zacisk tutaj założyć na te dwie śrubki, które tutaj są. Przykręcę i Wam pokażę, jak już będzie złożony. Jednej ważnej rzeczy istotnej bym zapomniał. Jak już mamy to na wierzchu, to te prowadnice, po których pracuje ten zacisk, też warto wyjąć, wyczyścić szmatą.
Tak, wyczyścić szmatą to, żeby było czyste, zobaczyć, czy nie ma gdzieś rdzy, tak w tym przypadku tutaj troszkę, no to w zasadzie nie jest rdza, tylko to jest jakiś brud, zaraz to wyczyszczę. No i posmarować należy tą prowadniczkę też tym smarem do hamulcy, żeby ona sobie tutaj pracowała. No, jak widzicie, posmarowane elegancko. Teraz można je tutaj z powrotem włożyć. Będą sobie ładnie, płynnie pracować. I drugi. Nie wiem, czy tu cokolwiek widać. Pewnie niewiele. Ale zaraz przyświecimy. O, jak widzicie, włożona śrubka. Dobra, zarzucam zacisk i przykręcam, żeby nie przedłużać. No i dobra, jak widzicie, mamy złożone. Tutaj te śrubki przykręciłem. Włożyłem ten koreczek. Później ten korek jest po to, żeby do tych prowadnic się nie dostawał tam żaden brud, żeby się nie zablokowały. Została nam jeszcze do zamontowania sprężyna. Także zaraz ją przeczyszczę. I tutaj to miejsce, gdzie ona pracuje, też posmaruję delikatnie smarem, tym odpornym na temperaturę. I w ten sposób tutaj ją zamontuję, tak? Najpierw tutaj, tu włożę w dziurę i później tutaj śrubokrętem naciągnę, żeby ją założyć. No i dobra, jak widzicie, odtłuszczone, złożone. Sprężynę tutaj zamontowałem. Tą śrubę dokręciłem. Tak jak mówiłem wcześniej, można poprosić kogoś, żeby nam nacisnął hamulec, wtedy tarcza się przytrzyma i można bez problemu dokręcić. No i na koniec sprawdzamy poziom płynu hamulcowego, tak żeby był w porządku. I nie zapomnijcie przepompować hamulcy przed wyjazdem, żeby się nie okazało, że wyjedziecie pierwszy raz, naciśniecie hamulec i wam wpadnie, no bo wiadomo, ten cylinderek, który był cofnięty, on musi dojechać do swojej pozycji pracy, tak żeby nam auto hamowało. Także tyle z mojej strony. Drugą stronę robimy analogicznie. Trzymajcie się, na razie. Cześć.